Dzień dobry kochani. Przychodzę dzisiaj do Was z albumem w formacie trzydzieści na trzydzieści, który powstał ze zdjęć z sesji noworodkowej małego Liama, którego miałam okazję i przyjemność fotografować jakiś czas temu. Rodzice sobie zażyczyli piękny, duży album ze zdjęciami w pięknej oprawie e, przypomina-, przypominającej nabuk. Może Wam tu zbliżę i pokażę Wam. Zobaczcie. Jest piękny taki, e, widzicie sami, bardzo przyjemnie się go dotyka. Jest, jest przepiękny w kolorze takim szarym. Um, I co, dzisiaj chciałabym go Wam zaprezentować, pokazać Wam, co jest w środku. Album jest naświetlany na papierze fotograficznym, który jest bardzo trwały. Jeśli nam coś skapnie, jakąś, jakaś woda czy coś tam, czy jakiś inny płyn, to możemy go szybko przetrzeć i nie powinno się nic z nim dziać. Tutaj widzicie, mamy pierwszą rozkładówkę. Jest Liam Benjamin, dziewiątego grudnia dwa tysiące osiemnastego się urodził. Wcześniaczek, bo nasza sesja odbyła się dwa miesiące później dokładnie, bo przyszedł o dwa miesiące za wcześnie. Zobaczcie, jaki mały, <laughs> fajny. I tak wygląda właśnie pierwsza rozkładówka, na której właśnie, jak widzicie, może być imię dziecka, data urodzenia, ile ważył um, i tak dalej. Czyli wszystkie jakieś podstawowe informacje malucha. Zobaczcie, <laughs> tu mały ziewa. Prawie przez całą naszą sesję maluszek no nie spał, ale był bardzo grzeczny, więc sami widzicie, że mogliśmy wykonać takie ujęcia w kokoniku. Album osiąga po otwarciu rozmiar trzydzieści na sześćdziesiąt, więc jest bardzo duży. To się może tak wydawać tutaj na filmie, że to jest mały, ale jest naprawdę duży, jak się go weźmie do ręki i też waży. Ok, tutaj mamy, popatrzcie. Słodko naprawdę leżał, spokojnie, grzecznie. Nawet tutaj <laughs> minki nam strzelał, fajne. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy już, o, tutaj nam troszkę już zasnął, bo się chyba zmęczył wtedy już. Położyliśmy go w ko-, koszyczkach. No i widzicie, na ilość zdjęć też zależy od, od projektu, jaki zrobię. Tu akurat cztery zdjęcia się zmieściły. Oczywiście może być ich więcej, mniej. To zależy, jak zaprojektuję dla Was ten album.
Karty są, zobaczcie, bardzo grube, sztywne, więc album jest naprawdę solidny. Nic się z nim nie dzieje. Pytam często moich klientów, jak tam nasze albumy, czy wszystko z nimi w porządku. Zazwyczaj słyszę odpowiedź tak, wyglądają jak nowe. No więc coś musi w tym być. Zresztą nigdy bym nie oferowała e, moim klientom mm, po prostu czegoś, co to sama też nie przetestowałam i sama nie jestem zadowolona z tego. Tutaj mamy detale, które zawsze wykonuję na sesji noworodkowej. Zawsze się w Waszej galerii znajdują takie zdjęcia. Więc prócz malucha to mamy też takie detale jak rączki, stópki, uszko, główka. Tutaj lecimy dalej. <laughs> Tu już też nam słodko zasnął, więc mogliśmy też ująć, ujęcia zrobić śpiące. No to lecimy dalej. Tu już mamy też zdjęcia z rodzicami Liama. Zresztą to już nie pierwsza nasza sesja um, z, z, tym, z tymi rodzicami. Wykonywałam jeszcze dla nich reportaże z chrzcin. Nie mogę się jakoś wysłowić. E, tak, reportaże z chrzcin. No i mają trzecie, trzeciego dzidziusia, więc wykonywałam dla nich sesję noworodkową. No i następne zdjęcia też wspólne z rodzicami. Na każdej sesji noworodkowej robię takie zdjęcia. O, tutaj również z rodzicami. No i mamy tutaj na ostatniej rozkładówce piękny, czarny. Jak widzicie, na prawie na całą rozkładówkę to zdjęcie. Także album jest przepiękny i to jest ostatnia strona. Tak. Także y, widzicie dokładnie, um, jak ten album się prezentuje. Jest naprawdę przepiękny i oczywiście zachęcam do, y, do korzystania właśnie, jeśli macie taką możliwość, do, do zamawiania takich albumów, bo to, bo to pamiątka na całe życie. I jak sami klienci moi mówią, są, że tak powiem, po kilku latach wyglądają jak nowe, więc, więc tym bardziej taka rekomendacja dla Was od, od moich klientów tak naprawdę. No i co? I chyba to by było na tyle. Do następnego razu. Do zobaczenia na naszych sesjach zdjęciowych. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa, pa.